Dziś Trec T V specjalnie dla Was gości w warszawskim klubie Knockout Gym, gdzie trenują największe sławy polskich sportów walki. Za chwilę będziecie mieli okazję zobaczyć, jak przygotowuje się do walki nasz niekwestionowany mistrz Polski i świata w kickboxingu oraz bardzo sławny bokser Przemysław Saleta. Za chwilę porozmawiamy z nim, co robi, aby pokonać Marcina Najmana już osiemnastego września na gali K S W czternaście, gdzie zmierzy się nim, z nim w oko w oko. Powiedział, że to nie będzie pojedynek celebrytów, tylko prawdziwych fighterów. Witamy serdecznie, Trec T V.
Dzień dobry.
Jesteśmy w klubie Knockout Gym w Warszawie, gdzie spotkaliśmy Przemka Saletę, który przygotowuje się do walki z Marcinem Najmanem. Chcielibyśmy chwilę porozmawiać na temat twoich intensywnych przygotowań.
To proszę o pytania.
Powiedz, czym różnią się przygotowania do tych, tej walki, tej gali K S W czternaście, którą teraz toczysz, od twoich poprzednich walk?
Szczerze mówiąc, przygotowania wyglądają zupełnie inaczej. No, ja nie przygotowuję się jakby pod konkretnego przeciwnika. E, Ogólnie rzecz biorąc, trzy lata temu zakończyłem karierę sportową, ale cały czas, e, cały czas trenuję. Jestem e, nałogowym sportowcem i mówiąc szczerze, objętościowo ilość treningu mi się nie, ani nie zwiększyła, ani nie zmniejszyła. Jest to ciągle w zależności od możliwości czasowych sześć do dziesięciu jednostek treningowych w ciągu tygodnia. Natomiast ostatnie cztery tygodnie przed walką zmieniły się proporcje. Trochę obciąłem bieg, siłownię, natomiast doszło M M A i zamiast jednego treningu tygodniowo bokserskiego są, są dwa i raczej kickboxing.
Powiedziałeś M M A, czy przygotowujesz się też na jakieś różnego rodzaju rozgrywki chwytane, powiedzmy, w parterze?
No ja w, zdaję sobie sprawę z tego, że Marcin wie, że w stójce nie jest w stanie mi zagrozić i zapewne będzie próbował sprowadzić walkę do parteru, choć o parterze też chyba nie ma zbyt wielkiego pojęcia. Ale no ja, ja się nie znam na walce w parterze i mówiąc szczerze, wolałbym tego uniknąć, żeby nie wyglądało to śmiesznie i żenująco. W związku z tym chciałbym jak tą walkę utrzymać w stójce. Natomiast no, mój trening M M A polega na tym, że dużo mm, trenuję różnego rodzaju obron właśnie po to, żeby tą walkę w stójce utrzymać.
Rozumiem. Powiedziałeś w jednym z wywiadów, że jeżeli <laughs> dojdzie do tego, że Najman się po prostu przewróci po twoich uderzeniach, to będziesz czekał na niego u góry?
E, tak, ja chciałbym, żeby ta walka trochę potrwała e, z różnych względów. Również ze względu na widowisko. Natomiast, no, no tak jak wspomniałem wcześniej, no nie będę, nie będę dusił Marcina, no bo się po prostu na tym, na tym nie znam. Urok M M A w dużej mierze polega na tym, że nie ma tam liczenia tak jak w boksie. Jak ktoś się przewróci i nie jest skończony, no to walka jest wznawiana w stójce i na to liczę.
Rozumiem. Jesteś doskonałym bokserem, jak i też kickbokserem. Powiedz, która z tych technik będzie przez ciebie częściej używana? Wiadomo, że kickboxing to również kopnięcia. Czy zamierzasz wykorzystać słabość Marcina do low kicków?
Na pewno. Ja miałem e, trzy walki w K jeden i akurat no, low kicki są moją mocną bronią. E, I, i, i po prostu lubię je stosować i na pewno podejrzewam, że Marcin rzuci się do desperackiego ataku, a jeśli mu się nie uda mocno trafić, a mu się nie uda, to będzie starał się po prostu uciekać. I zadaniem low kicków jest, żeby zwolnił i stanął w miejscu.
Rozumiem, czyli powiedziałeś, że dasz mu trochę powalczyć. Jak rozmawialiśmy wcześniej, powiedz, ile, ile czasu, że tak powiem, zajmie ci, myślisz, pokonanie Marcina?
To nie jest kwestia, ile, ile czasu mi zajmie, bo prawdopodobnie mógłbym skończyć go szybciej niż Pudzian. Natomiast no, ja chciałbym, żeby to trochę potrwało i w zależności od tego najchętniej chciałbym, żeby potrwało to przynajmniej półtorej rundy. Natomiast jeśli będę widział, że jest sytuacja taka, mm, że Marcin jest gotowy do tego, żeby się poddać pomiędzy pierwszą a drugą rundą, to będę chciał skończyć w ostatniej minucie pierwszej rundy.
To tak zabrzmiało, jakbyś się chciał nim trochę pobawić.
No bo trochę tak to jest.
Rozumiem. Powiedz mi, wiemy też, że bardzo dużo ostatnio biegasz, przygotowywałeś się nawet do maratonu warszawskiego. Powiedz, czy w jakim stopniu trening biegowy jest teraz częścią twoich pozostałych ćwiczeń i jeżeli na pewno ogląda nas wiele osób, które trenują sporty siłowe, czy siłownia jest tutaj bardzo ważnym elementem, jeżeli chodzi o siłę samą ciosu, czy ona nie spowalnia ciosów?
Trening, zacznę od treningu biegowego. Trening biegowy generalnie jest w sportach walki bardzo istotny. Ja rzeczywiście planowałem pobiec maraton dwudziestego szóstego września. Pierwotnie planowałem wyjechać do Australii dwudziestego siódmego, więc było to możliwe. No niestety wyjazd został przełożony na dwudziestego piątego, więc maratonu nie pobiegnę. Ale, ale, ale biegałem, biegałem dużo, biegałem według planu treningowego do maratonu i ewidentnie bardzo podniosła mi się wydolność. To też przekłada się na, na trening M M A czy, czy kickboxingu. Natomiast trening siłowy, no nie, ja nie wyobrażam sobie, nie wyobrażam sobie Przygotowanie do walki bez treningu siłowego. Oczywiście ten trening siłowy jest różny w zależności od tego, jaki jest etap przygotowania, bo w momencie, kiedy jest to takie przygotowanie ogólne, kiedy buduje się wytrzymałość tlenową i taką siłę atletyczną, po prostu wtedy ten trening no, wygląda, jest taki no, ciężki trening, mało powtórzeń, duże ciężary. Potem jest e, coraz więcej takich ćwiczeń siłowych, ale dynamicznych po to, żeby, żeby wyzwolić również szybkość. Ale prawda jest taka, że no bez siły i wytrzymałości ogólnej nie jesteśmy w stanie później zbudować odpowiedniej i szybkości i nie jesteśmy w stanie wykorzystać, nawet jeśli będzie ta szybkość, to, to nie będzie, nie będziemy w stanie jej wykorzystać przez całą długość trwania walki.
Czyli tak jak na przykładzie ostatniej walki Pudzianowskiego mogliśmy zobaczyć, że siła i wytrzymałość muszą iść w parze.
E, dokładnie, no tutaj e, trzeba pamiętać o jednej rzeczy, to, to właśnie patrząc na przykład Mariusza Pudzianowskiego. Mariusz jest bardzo silny, ale w poprzednich walkach nie był w stanie wykorzystać tej siły w drugiej rundzie. Właściwie to, to, to wystarczało mu tych sił na, na, na pierwsze e, trzy minuty walki. Jeśli ktoś to przetrzymał, no to potem właściwie Mariusz walczył e, no nie o przetrwanie, ale, ale nie był w stanie nic zrobić. Ja mam nadzieję, że no z tego co wiem, dużo większą, dużo większy nacisk w treningu Pudzianowskiego jest teraz położony, położony na wytrzymałość, dlatego że on ciągle będzie bardzo, bardzo, bardzo silny, natomiast mam nadzieję, że również będzie lepiej przygotowany kondycyjnie.
Oczywiście. Powiedz mi, e, przygotowujesz się intensywnie, trenujesz, na pewno też trzymasz dietę. Powiedz, jak wygląda twoja dieta i czy ją wspomagasz?
E, To ja przywiązuję dosyć e, dużą uwagę do, do odżywiania się. Jest to z jednej strony nawyk, z drugiej strony akurat tutaj konieczność z racji tego, że mm, umówiliśmy się na limit sto pięć kilogramów i, i no tyle, tyle będę ważył. Generalnie jem pięć posiłków, pięć posiłków dziennie. Pierwszy rano, pierwszy trening wykonuję właściwie, no jest to zwykle trening aerobowy, biegowy i wykonuję na pusty żołądek. Właściwie przed, przed i po tym treningu mm, zjadam tylko glutaminę i B C A A, co jest zresztą według mnie naj, najistotniejsze, e, najistotniejsze przy ciężkim treningu, żeby się szybko móc regenerować i żeby nie, nie wpaść w fazę mm, katabolizmu. Natomiast następne, następne trzy posiłki są takie dosyć e, zrównoważone. Do południa jest w nich więcej węglowodanów, potem po, ostatni posiłek o dwudziestej to właściwie zwykle jest grillowana pierś kurczaka i warzywa, plus proteina na noc.
Czyli powiedzmy bardzo dobrze poukładana i zbilansowana dieta, no zbliżona do tej, którą stosują inni zawodowi sportowcy.
No ale to jest, no w dzisiejszym sporcie tak naprawdę, tak naprawdę niuanse decydują o, o, o dyspozycji. Bardzo istotne jest to, co się je.
Rozumiem. Wspomniałeś tutaj dwa suplementy, B C A i glutaminę. Bardzo często spotykamy się z tym właśnie, że zawodowi sportowcy unikają formuł złożonych, a wybierają podstawowe, proste suplementy.
Ale myślę, że to jest, to jest po prostu najlogiczniejsze, bo nie ma, nie ma za bardzo co, nie ma za bardzo co kombinować. Tylko trzeba pamiętać o tym również, że jeśli ograniczamy się do podstawowych suplementów, to normalna dieta też musi być zbilansowana i nie można popaść, popaść w szaleństwo. Znaczy ja nie jestem w ogóle zwolennikiem jakiejś takiej diety bardzo rygorystycznej. Uważam, że na, na wszystko łącznie z golonką jest czas i miejsce, tylko trzeba zachować trochę zdrowego rozsądku i umiaru.
Okej, rozumiem. E, Czyli podstawowe suplementy, dobra zbilansowana dieta, sport to klucz tutaj do sukcesu. No, życzymy sukcesu na pewno w tej walce i mam nadzieję, że nie będzie to bardzo długi maraton w ringu.
No a ja mam nadzieję, że trochę to potrwa i liczę również na to, że Marcin się przygotuje i że, że po prostu kibice będą mogli obejrzeć nie tylko mm, widowisko takie nie do końca sportowe, ale, ale przede wszystkim sportowe.
Czyli nie będzie to pojedynek celebrytów, tylko dwóch fighterów.
Dokładnie.
Rozumiem. Marcin Najman powiedział w jednym z ostatnich wywiadów, że jeżeli z tobą przegra, to kupi wędkę i wybiera się na ryby. Czy możemy się spodziewać, że zostanie mistrzem Polski w wędkarstwie?
No to zależy od Marcina Najmana, czy skoncentruje się na wędkarstwie bardziej niż na boksie czy M M A, ale będzie musiał, bo tą walkę przegra.
Rozumiem. Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję.
Okej.